I want to show you how incredibly rare and how incredibly fine-tuned each constant is.
Pokażę wam, jak nieprawdopodobnie rzadko i jak niewiarygodnie dostrojona jest każda stała.
Give you a couple of illustrations to illustrate this for you.
Podamy kilka ilustracji, by wam to zobrazować. Wyobraźcie sobie, że weźmiemy kontynent Ameryki Północnej i zbierzemy go razem, tak, że nie pozostanie żaden metr, tak, że nie będzie miejsca, by położyć na nim grosz.
Imagine that we were to take our North American continent and we were to stack so that there is not a single square inch anywhere on the continent that does not have a dime on it. In other words, we're going to get all kinds of dimes out, and we're going to put them all over the entire North American continent so that every dime is touching every other dime and there's no spaces in between them.
Innymi słowy, zabierzemy wszystkie grosze i położymy je wszystkie na cały kontynent Ameryki Północnej, tak by każdy inny grosz stykał się z drugim i nie było żadnego miejsca pomiędzy nimi. Czy możecie to sobie wyobrazić?
Could you imagine how many dimes we're talking about?
O jak wielkiej ilości groszy mówimy? O wielu monetach.
A lot of dimes. Now let's imagine that we begin stacking on each of those dimes.
Teraz wyobraźcie sobie, że zaczynamy nakładać na każdą z tych monet.
And we stack the dimes all the way, covering the entire North American continent, all the way to the moon.
I stawiamy te monety tak, że pokrywają cały kontynent Ameryki Północnej. Tak wysoko, aż po sam księżyc. Dobrze?
Okay? Sound good so far?
Czy to jest wysoko?
Not enough.
Niewystarczająco. Powiększmy to o miliard razy więcej.
Let's increase that by 1 billion times more. Now, you're getting an idea of how many dimes we have.
Teraz macie w końcu tą ideę, jak wiele mamy monet. To wiele monet, prawda?
That's a lot of dimes, agree?
Teraz wyobraźcie sobie, że oślepiłbym was i powiedział wam, że jest jedna czerwona moneta w całym tym zbiorze.
Now imagine I was to blindfold you and tell you that there is one red dime in that stack. All I need you to do is to pick it.
Wszystko, co musicie zrobić, to ją wybrać. Jakie są szanse na to, że wybierzecie tą jedną czerwoną monetę?
What are the odds that you would pick the one red dime? Well, these are the odds in numerical, it's 1 in a 10 to the 37 chance.
Oto szansa. 1 na 10 do 37 potęgi. To jest ten sam poziom precyzji, który jest zaangażowany w silne oddziaływanie atomowe, które utrzymuje wszystko razem.
That is the same level of precision that is involved in the strong nuclear force that holds together. If you're off by just a dime in either direction, you don't get a universe that supports life.
Jeżeli zmienicie to choćby o jedną monetę w jakąkolwiek stronę, to dostajemy wszechświat, który nie nadaje się do podtrzymania życia.
If you're off by a dime in either direction, do you see how finely tuned this force is?
Jeżeli zmienicie choćby jedną monetę w jakimkolwiek kierunku, czy widzicie, jak bardzo dobrze dostrojona jest ta siła? Niech zobrazuję wam to w inny sposób.
Let me put it another way. What if I said all you have to do is to get a .22 rifle and hit this bullseye?
Co jeżeli powiedziałbym wam, że wszystko, co musicie zrobić, to wziąć karabin i strzelić do tego celu.
Now the bullseye is 1 inch wide, and all you can do is hit it.
Cel ma jeden cal szerokości i wszystko, co musicie zrobić, to to trafić. I mówię, dobra, to nie wydaje się zbyt trudne, prawda?
And I said, okay, that doesn't seem too hard, right? A lot of you hit shots here.
Wielu z was by trafiło.
You can probably hit that bullseye from wherever you are in the room.
Możecie trafić to z któregokolwiek miejsca jesteście w pokoju.
How many of you think no matter where you are in the room, you can hit that bullseye?
Jak wielu z was myśli, że gdziekolwiek są w tym pokoju, mogą trafić w ten cel?
Raise your hand.
Podnieście rękę. To wiele dobrych strzałów.
That's a lot of good shots.
Lepiej się odsunę.
I'm going to get out of your way. But what if I told you that the bullseye was actually at the opposite end of the observable universe?
Ale co jeżeli powiedziałbym wam, że tak naprawdę cel znajduje się na drugim końcu obserwowalnego wszechświata?
1 inch wide, opposite end of the observable universe.
Rozmiar jednego cala. Na przeciwnym końcu obserwowalnego wszechświata.
Now, do you hit it?
Teraz czy to traficie?
This is pretty wild.
To dość szerokie.
As a matter of fact, the odds are not great.
Szanse nie są zbyt dobre.
It's a 1 in 10 to the 60th chance.
To 1 na 10 do potęgi 60. I dokładnie taka jest kalibracja gęstości masy we wszechświecie.
And that is exactly what the calibration is of the mass density of the universe. 1 inch off the target in either direction, and you don't have a universe like ours.
Jeden cal różnicy w trafieniu w jakimkolwiek kierunku i nie macie już wszechświata taki, jaki mamy my. Czy widzicie, jak bardzo dostrojona jest ta stała?
Do you see how finely tuned this constant is?
To dlatego fizyk teoretyczny, którego możecie znać z telewizji,
This is why a theoretical physicist you might know Television, says it this way: it's shocking to find out how many of our familiar constants of the universe lie within a very narrow band that makes life possible.
Mówi o tym w ten sposób. Jest szokującym, by dowiedzieć się, jak wiele znanych stałych wszechświata spoczywa w bardzo wąskiej postaci, która czyni życie możliwym. Jeżeli którykolwiek z tych przypadków, nazywa je przypadkami, widzicie, jak je nazywa?
If a single one of these accidents, he calls them accidents, you see what he calls them?
Jeżeli którykolwiek z tych przypadków byłoby zmienione, gwiazdy nigdy by się nie uformowały, wszechświat by się rozleciał, DNA by nie istniało, życie, jakie znamy, byłoby niemożliwe, Ziemia by się przewróciła lub zamarzła i tak dalej.
If a single one of these accidents were altered, stars would never form, the universe would fly apart, DNA would not exist, life as we know it would be impossible, Earth would flip over and freeze, and so on.
Jest poważny.
He's being serious. He believes that this level of fine-tuning is purely an accident.
On myśli, że ten poziom precyzyjnego dostrojenia jest przypadkowy. Czy nie jest to interesujące?
Isn't that interesting?
Jest dla mnie niesamowite, jak wielu myślicieli, inteligentnych ludzi, umyślnie chcą zignorować dostrojenie wszechświata i mówić, że jest to tylko przypadek.
It's amazing to me how many thoughtful, smart people are willing to ignore the fine-tuning of the universe and say it's just an accident. Really?
Naprawdę?
So if Michio Kaku is sitting at a poker table in Vegas, he's just sitting there playing cards.
Więc jeżeli moglibyśmy skalkulować, siedząc przy stole pokerowym w Las Vegas, po prostu siedzi tam i gra w karty.
And the house deals his friends, to his friends, and they finally deal him, and they say, okay, and they deal themselves.
Więc rozdaje on swoim przyjaciołom i w końcu rozdaje sam sobie. I mówi w porządku. I on siedzi w tym miejscu. I mówi, dobrze, patrzy na swoje karty.
And Michio's sitting over here, and he's like, yeah, okay, cool.
I mówi, o, mam dobrą rękę.
Looks at his cards, he's going, oh, gosh, I got a good hand here. I'm going to bet some money on this.
Postawię na to pieniądze.
And he bets everything he has, or everything he can think of, puts it on the table.
Stawia na to wszystko. I kładzie to na stół.
And then the house turns over their cards, and they've got a royal flush.
Przeciwnik odwraca swoje karty i ma poker królewski.
Ugh, really?
Naprawdę? Myślałem, że ja mam dobrą rękę.
I thought I had a good hand.
Teraz, gdyby on znał szansę tego, jakie szanse ma przeciwnik na uzyskanie takiej ręki, by mieć królewskiego pokera na jednej ręce, to byłoby 1 na 10 do potęgi piątej, kropka 813, czyli jedna szansa na 650 tysięcy na wyciągnięcie sobie królewskiego pokera.
Now, in his mind, if he knew the odds of the house dealing themselves a royal flush from a single deck, that would be 10 to the 5.813, a 1 in 650,000 chance of dealing yourself a royal flush.
To dlatego nigdy nie powinniście grać w pokera, mając nadzieję na uzyskanie królewskiego pokera, że będziesz miał 3 lub 4 z niego karty.
That's why you should never play those poker machines and hoping for the royal flush. Oh, I've got 3 of the 4 of the 5 cards, and you're going to actually hoping you get a 1 in 650,000 chance, really?
Naprawdę będziesz wierzył, że będziesz miał szansę 1 na 650 tysięcy?
So I can see, though, if he's playing cards here, and he might get frustrated and say, okay, well, and it does happen, right?
Więc on gra i może się sfrustrować. Ale powiedzieć, dobra, zdarza się.
I mean, you maybe you've seen it.
Prawda? Może to przewidział. To jest możliwe, to nie jest aż tak skandaliczne, prawda?
That it's possible to get a royal, it's not that outrageous. Okay, so he stays in the game.
Więc zostaje w grze.
And they deal a second hand.
I ciągną drugą rękę. I teraz patrzy na drugą rękę i mówi, o, prosty poker.
And now he looks at his second hand and he goes, oh my gosh, a straight flush. That's good, right?
To dobrze, prawda? Więc teraz jako stawkę kładzie swój dom.
So that's not, he puts his house on the line, okay? He mortgages his house, puts his bet. And sure enough,
Patrzy, a tam następny królewski poker.
another royal flush.
Naprawdę?
Really? What are the odds of somebody dealing themselves two consecutive royal flushes with one?
Jakie są szanse, że ktoś sam wyciągnie dwa następujące po sobie pokery królewskie?
Really? You want to know what they are?
Wiecie, jakie są?
They're this.
Są takie.
I think at this point, most reasonable people would say, nay, nay.
Myślę, że w tym momencie większość rozsądnych ludzi powie nie.
Something's not legit here.
Coś nie jest tutaj legalne. Wychodzę.
I'm out. But no, he's committed to his worldview, so he stays in.
Ale nie, nie, on jest oddany swojemu światopoglądowi, więc zostaje dalej. I teraz
And sure enough, the house deals 3 royal flushes.
przeciwnik wystawia trzeciego królewskiego pokera.
What are the odds of this happening?
Jakie są szanse, że to się stanie? Dość wysokie.
Pretty high.
Widzicie tę liczbę?
You see our number so far? Well, that number,
Jak ta liczba wiąże się jedną z naszych stałych we wszechświecie?
how does that relate to some of our universal constants? Let me show you the number, for example, of the strength of gravity, the calibration.
Niech pokażę wam dla przykładu liczbę siły grawitacji, jej kalibracji. Chcę, byście zobaczyli, jaka jest to liczba.
I want you to see what this number is, just so you get a sense.
Ile królewskich pokerów musielibyście wyciągnąć za jednym zamachem, by w przybliżeniu uzyskać tę liczbę?
How many royal flushes would you have to deal in a row to approximate this number?
Wiele.
A bunch. It turns out you would need 6 royal flushes in a row to get to the calibration for gravity, which is, now, how many does it take to get to this calibration?
Okazuje się, że potrzebowalibyście 6 królewskich pokerów w jednym rzędzie, by dojść do kalibracji siły grawitacji, która jest taka. Teraz ile potrzebujecie dla tej kalibracji?
This is the calibration necessary for quarks.
To jest kalibracja potrzebna dla kwarków, dla tych, którzy nie znają fizyki.
I don't know if you know anything about physics. I won't go into all the details, but these are the kind of, I've written it out here for you, the masses associated with particles.
Nie będę wchodził we wszystkie szczegóły. Są to masy, które są związane z cząsteczkami.
This is really about the nucleus of the atom and how these hold together.
Jest to o atomach i o tym, jak trzymają się one razem.
You have a certain ratio of these.
Jeżeli będziecie mieć tutaj zbyt małą ilość albo zbyt dużą, to atomy się nie uformują.
If it's too high or too low, you don't get atoms to form, <clears throat> blah, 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 blah.
I tak dalej.
But how do I get to this number?
Ale jak mogę dojść do tej liczby?
That's a high number.
To duża liczba.
How many royal flushes am I willing to sit through?
Przez jak wiele królewskich pokerów będę musiał przesiedzieć?
Well, it turns out you would have to have 12 royal flushes to approximate that number in a row.
Okazuje się, że będziesz musiał mieć około 12 królewskich pokerów, by uzyskać tę liczbę. Pod rząd.
What about the precision required to calibrate the energy density of space?
Co z precyzją wymaganą do kalibracji gęstości energii przestrzeni?
That's 10 to the 90th power.
To 1 na 10 do potęgi 90. Teraz będziecie musieli przesiedzieć przy stole i oni wezmą pod rząd nie 12, ale o wiele więcej.
That means you got to sit at the table, and he takes that same deck of cards, and he deals himself not 12 in a row, but a bunch <laughs> more in a row. So it seems to me if Michio Kaku is so committed to his worldview, he refuses to believe that something is are you really going to sit through that many royal before you'd say, get away from me, this is all a scam?
Więc wygląda na to, że Michio Kaku, jeżeli jest on tak oddany swojemu światopoglądowi, że odmawia wierzyć, by naprawdę przesiedzicie tak wiele talii pod rząd, aż powiecie, wychodzę stąd, to wszystko to oszustwo. Nie ma możliwości, byście wystawili tak wiele.
There's no way you can deal that many. To deny that God, that somebody, something has fine-tuned the universe and the constants in the universe, would be as stupid as sitting there and allowing somebody to deal themselves 28 royal flushes in a row and not get up from the table.
By zaprzeczyć, że Bóg lub ktoś perfekcyjnie dostroił ten wszechświat i stałe, które są we wszechświecie, byłoby tak głupie, jak siedzenie tam, pozwalając sobie na to, by ktoś wystawiał sam sobie 28 pokerów królewskich pod rząd i nie wstał od stołu. Gdyby to stało się wam i dostalibyście dwa królewskie pokery, to już by was tam nie było, prawda?
Now, if this happened to you, you're gone. 2 royal flushes in, you're gone, right?
Gdyby to się stało dwa razy, to byście odeszli.
If it happens twice, you're out of there.
A mimo to ci inteligentni ludzie pozwoliliby sobie na to, by wystawiono im to 28 razy i wciąż powiedzieli, tak, tak to musi być.
Yet these smart people would allow themselves to be dealt this 28 times and still say, yeah, this is the way it is.
Myślę, że nie mam szczęścia.
I guess I'm unlucky.